Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani. Bardzo, bardzo serdecznie. Słowo dzisiejsze to oto my. Ileż to razy z mojego serca wybrzmiewa oto ja, podobnie jak z ust Piotra dzisiaj. Oto ja, Panie, tyle dla Ciebie zostawiłem, a gdyby nie Ty, to u kim ja bym nie był. No i tak, kochani... Niestety, szczególnie kiedy frustrujemy się z powodu usiłowania, przestrzegania przykazań, o którym mówiliśmy wczoraj. Próbujemy Pana Boga przekonać do tego, że nie wiadomo, co poświęciliśmy, żeby pójść za Nim. A tymczasem chciałbym się powiedzieć o to my, Panie, jesteśmy szczęśliwi, że poszliśmy za Tobą. Spróbujmy dzisiaj nie być matematykami wobec Pana i nie próbujmy wyliczać strat i zysków, które wynikają z pójścia za Nim, ale ucieszmy się tym, że należymy do grona Jego uczniów, czyli do Talmidym, czyli do tych, którzy pragną za Nim chodzić, słuchać Go mówić, jak on, myśleć, jak on, a nawet odczuwać, jak on. Niech nas strzeże i błogosławi Bóg wszechmogący Ojciec i Syn i Duch Święty, Amen. Zostańcie z Bogiem i do usłyszenia i do zobaczenia jutro.